Tomasz Ziółkowski. Filozofia prawdziwa. Intuicja. Wykład dwadzieścia dwa. Intuicja to odczucie w reakcji na zdarzenie zmysłowe lub umysłowe. Inaczej mówiąc, na daną sytuację. Intuicja jest reakcją organizmu lub umysłu w odpowiedzi na wyobrażenie świadome lub podświadome skutków danego zdarzenia lub sytuacji. Intuicja porównuje skutki danej sytuacji z posiadanym doświadczeniem oraz wiedzą o świecie. Intuicja pomaga przewidzieć skutki zdarzeń, ale bywa też błędna z uwagi na braki w posiadanej wiedzy oraz nieczęstą powtarzalność niektórych zdarzeń. Odczucia towarzyszące intuicji to na przykład niepokój, strach lub euforia. Często te odczucia się nie potwierdzają. Dlatego intuicja może pomagać oceniać daną sytuację. Ale nie można zbytnio ufać intuicji. Lepiej przygotować się dodatkowo na zaskoczenie. A najlepiej opierać się na posiadanej wiedzy. Intuicja może być pojedynczym odczuciem, na przykład strachu, lub zespołem wielu reakcji lub odczuć organizmu oraz umysłu, na przykład strach i jednoczesne przewidywanie, wyobrażenie skutków danej sytuacji. Skuteczność intuicji zależy od stopnia zaawansowania w filozofii prawdziwej oraz dzieli się na wiele różnych przewidywań i ocen. Wiele z nich może być błędnych, ale niektóre, na przykład odczucie takie jak strach, zwykle się potwierdza, szczególnie u zaawansowanego adepta filozofii prawdziwej. Odczucie niepokoju, strachu towarzyszące intuicji jest bardzo ważnym narzędziem działania w filozofii prawdziwej. Samo odczucie strachu jest bardzo ważnym narzędziem w filozofii prawdziwej. Ten niepokój wpisany jest na stałe jako sygnalizator potencjalnego niebezpieczeństwa podczas czynności poznawczych oraz życiowych. To odczucie niepokoju jest rozbudzane nawet przesadnie, aby zabezpieczyć adepta filozofii prawdziwej przed błędami i zagrożeniem. Odczucie strachu można traktować jako dodatkowy zmysł, ale faktycznie należy ten zmysł zaliczyć do zmysłu dotyku, tu dotyku wewnętrznego. To odczucie strachu jest celowo bardzo rozbudowane w filozofii prawdziwej. Nie zdarzyło się, aby ten zmysł zawiódł u zaawansowanego adepta filozofii prawdziwej. Zmysł ten może przesadnie reagować z uwagi na takie jego celowe ustawienie przez adepta filozofii prawdziwej. Ale lepiej przesadnie zabezpieczyć organizm przed szkodami. Na przykład zawałem, który może wystąpić tylko raz, ale za to skutecznie. Odczucie strachu, inaczej mówiąc niepokoju, Jest pełnoprawną metodą podejmowania działań w filozofii prawdziwej, czyli nauce rygorystycznie opartej na doświadczeniu, świecie realnym oraz rozumie. Pokazuje to, że w realnej nauce zastosowanie mają nie tylko racjonalne metody, ale również irracjonalne. To bardzo ważny fakt, że irracjonalna metoda jest używana w rygorystycznie realnej nauce.